Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Dzień dobry, witam Państwa. W studiu też naszymi gośćmi dzisiaj wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, była premier Ewa Kopacz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także poseł Bożena Henczyca, Platforma Obywatelska.
Dzień dobry.
Drogie panie, po wizycie na rynku, po rozmowie z mieszkańcami już, pani premier, czym spowodowana jest pani wizyta tutaj w Kępnie, oprócz oczywiście agitacji politycznej dla pani poseł Henczycy?
No oczywiście, że tak. No, znam panią poseł Henczycę od lat. Obserwowałam jej pracę w polskim parlamencie przez ostatnie lata i uważam, że jest to osoba, która nie zawiodła tyl- nie tylko mojego zaufania, ale pewnie też mieszkańców, którzy na nią oddali głos w ostatnich wyborach. Więc warto mieć kogoś, kto może zupełnie obiektywnie ocenić jej pracę i powiedzieć tak, idźcie na wybory trzynastego października, oddajcie głos na panią poseł, bo ona świetnie reprezentuje wasz region, jest waleczna, jest przyzwoita i jest szalenie solidna w tej swojej pracy, którą, którą robi.
Pani poseł również rozmawiała z mieszkańcami przy okazji wizyty pani premier. Te rozmowy czego dotyczyły z mieszkańcami?
Rozmowy dotyczą no przede wszystkim, no nie ma co ukrywać, polityka jest w tym momencie bardzo obecna w życiu każdego Polaka. Natomiast pani Kopacz jest taką osobą, że ludzie chcą z nią też i również ze mną rozmawiać o swoich problemach, o życiu, o, o pomysłach. Także bardzo miłe są te wizyty pani, pani Kopacz, bo to już trzecia wizyta i mam wrażenie, że mieszkańcy się zaprzyjaźnili z panią, z panią Ewą i mnie to bardzo cieszy, że ten polityk taki z pierwszych stron gazet, z telewizji, e, może być taki przyjazny dla mieszkańców i mieszkańcy to czują.
Panie wiedzą jakoś, tak, pani premier?
Ale chciałam powiedzieć, że to nie jest moja ostatnia wizyta. Jak Państwo wiecie, za co serdecznie dziękuję również tym, którzy oddali głos w ostatnich wyborach do Europarlamentu na mnie. Dzięki waszym głosom jestem tam, gdzie jestem i tam mogę godnie reprezentować i walczyć chociażby o europejski program walki z rakiem i o to, żeby mieszkańcy, chorzy mieszkańcy naszego kraju mieli równy dostęp do nowoczesnych leków, jak mieszkańcy bardziej nowoczesnych y, krajów Europy Zachodniej.
O tym jeszcze pomówimy, pani premier, dzisiaj.
Natomiast chcę powiedzieć, że w momencie, kiedy zakończą się te wybory trzynastego października, a wierzę głęboko w mieszkańców Kępna, powiatu kępińskiego i całego okręgu wyborczego, że pani poseł pozostanie u siebie w biurze tam, gdzie jest, a ja, no gdzieś tam mam nadzieję, znajdzie się jakiś kawałek dla mnie miejsca. I w związku z tym chciałabym też mieć tu kontakt z mieszkańcami Kępna w Poznaniu.
Właśnie. Bo pani otwarła niedawno biuro chyba w Poznaniu, tak, w Wielkopolsce i planuje pani taką placówkę tutaj w Kępnie?
Tak, tak. Tak, chciałabym w Kępnie, ponieważ mówię, no świetnie mi się z panią poseł współpracuje. Chciałabym mieć tu w kraju takiego dobrego partnera do realizacji dwóch celów. Pierwszy cel to to, o czym mówiłam i trudno, żebym o tym nie mówiła jako lekarz i jako Były minister zdrowia, czyli walki z rakiem i, i zdobycia jak najwięcej środków z Europy na to, żeby nasi polscy pacjenci mieli dostęp do nowoczesnych metod, ale też mieli pieniądze na profilaktykę, mówię o placówkach ochrony zdrowia, ale też żeby kobiety, które dzisiaj borykają się no, z tym największym zabójcą dwudziestego pierwszego wieku, miały takie same szanse na dostęp chociażby do szczepień, szczególnie te młode dziewczyny, o co bardzo, bardzo pani poseł Henczyca walczyła przez lata i, i, i to był jej taki gwóźdź programu, czyli zdrowie publiczne, profilaktyka i, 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 i generalnie dbałość o komfort zdrowotny obywateli. A drugi powód, który chciałabym mieć partnera w pani poseł, to jest to, że w ramach swojego wiceprzewodnictwa mam w kopercie, tej zadaniowej kopercie mam przede wszystkim opiekę nad prawami dzieci. Czyli jestem takim odpowiedzialna za prawa dzieci w całej Europie. Myślę, że jeśli cokolwiek będzie się złego działo, to tak wrażliwa osoba jak pani poseł zawsze da znać, zawsze powie, że tu jest problem, problem, który dotyczy naszych dzieci tu z regionu, dzieci z Polski i będzie takim łącznikiem między mną a, a naszą ojczyzną.
Pani ostatnio głośno w debatach nawoływała w Parlamencie Europejskim właśnie do powołania komisji specjalnej do spraw walki z rakiem. W ogóle w waszej kampanii jest europejsko o służbie zdrowia, nawołujecie, że to jest ważne, żeby ta była ta Europejska Służba Zdrowia, tak?
Ja pan, ja pan coś powiem, można wykonywać swój świetny, yy, świetnie wykonywać swój zawód, niezależnie od tego, jaki on jest. Można być świetnym sportowcem, yy, jeśli się trenuje. Yy, można być świetnym rodzicem, pod jednym warunkiem, że ma się zdrowie. Czyli to zdrowie powinno być priorytetem nie tylko dla polityków, dla nas wszystkich. Wszystkich tych, którzy dzisiaj chcą wychowywać swoje dzieci, swoje wnuki, patrzeć, jak one dorastają, ale też w dbałości o te nowe pokolenia. Chcemy, żeby nasza służba zdrowia była na takim samym poziomie jak służba zdrowia w innych krajach, ponieważ to, o czym mówię teraz, czyli o tym programie, europejskim programie walki z rakiem, skłania nas do jednego myślenia. Rak nie ma barw politycznych, rak nie zna granic i dotyka zarówno tych, którzy mieszkają w Niemczech, Francji, we Włoszech, jak i w Polsce. Ja chcę tylko, żeby niezależnie od tego, gdzie pacjent, którego niestety dotknęło to nieszczęście i jest chory, nie czuł się, że mieszka na wschodzie czy na zachodzie Europy. Szanse tych chorych muszą być jednakowe. Do tego służą między innymi fundusze europejskie i chciałabym, żeby w tym Funduszu Europejskim Walki z Rakiem znalazły się również środki na to, żeby wyrównywać szanse naszych polskich pacjentów.
Panie wiedzą, jak wygląda sukces wyborczy zarówno pani premiera Ewa Kopacz, jak i poseł Bożena Henczyca, chociażby wyniki wyborców, wyniki wyborów poprzednich właśnie do Parlamentu Europejskiego i do naszego polskiego parlamentu to pokazują.
Też sondaże pokazują, że powtórzyć ten wynik będzie niezwykle trudno, a to byłoby w Wielkopolsce sukcesem powtórzyć taki wynik, pani poseł, tak?
Sondaże sondażami, jak to się mówi, a tak naprawdę
Jak nie cudem, bo to sukces, a, a cud nawet mówią, że tyle mandatów dla Platformy.
myślę, że Wielkopolska wie najlepiej, co jest dla niej dobre i że Wielkopolanie nie zawiodą, ponieważ są pracowici, rozsądni, stoją twardo na nogach i wiedzą, że cudów nie ma tak naprawdę i nic za darmo nie ma, tylko trzeba zapracować, wypracować i wierzę w mądrość Wielkopolan.
Myśli pani, że część tutaj mieszkańców tego regionu pójdzie na panią zagłosować, nie patrząc na sztandar polityczny, tylko po prostu na swoją Bożenę Henczycę, mówię swoją mieszkankę tego regionu?
Tak, myślę, że mam nadzieję, że tak będzie, co pokazują każde wybory, również czy do Europarlamentu, że jednak kępnianie tutaj są patriotami lokalnymi i chcą mieć swoich w różnych instytucjach i część, tak jak pan redaktor mówi, jest powiedzmy apolityczna. Polityka nie ma aż takiego znaczenia, tylko głosuje na osobę i na swojego.
Czyli pani premier Ewa Kopacz też jest jakby swoja, bo dużo głosów otrzymała w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Bardzo bym chciała i będę zabiegać wszyscy mieszkańcy Kępna i nie tylko całego regionu o to, żebyście mnie w pewnym momencie uznali za swoją. To jest takie, to jest takie moje marzenie. Chciałabym tu przyjechać i czuć, i czuć, że jestem u siebie, że nikt mnie nie zapyta po raz kolejny, no a, a pani to nie z Wielkopolski. No tak, no nie z Wielkopolski, ale stąd dostałam mandat, będę godnie go reprezentować, będę reprezentować interesy mieszkańców, a wraz, zwracając się do nich, ja bym prosiła tylko o jedno. Ci wszyscy, którzy zaufali mi podczas krótkiej kampanii do Europarlamentu, oddali na mnie głos. Proszę was wszystkich, pójdźcie teraz na te wybory i tak jak wtedy oddaliście na mnie głos w eurowyborach, oddajcie te swoje głosy na panią poseł Henczycę. Gwarantuję, że stworzymy naprawdę bardzo dobry, merytoryczny i pracowity duet. Będziemy tu razem, zespół, wespół, będziemy mieli dla was czas, będziemy doceniać wasze zaangażowanie, ale też będziemy mieli dla was ogromny szacunek, czego niestety u naszych oponentów politycznych się nie, nie można dopatrzyć.
Dziękuję bardzo wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego Ewa Kopacz, a także poseł Bożena Henczyca, gośćmi naszego sobotniego programu Radia Sud. Dziękuję paniom.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.